Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Mam niebywałą przyjemność ogłosić, że dwudziestego dziewiątego listopada w Miejskim Centrum Kultury Południe w Katowicach Kostuchnie odbędzie się mój kabaretowo-słowno-muzyczno-andrzejkowy występ, na który niestety nie zapraszam, bo podobno wszystkie wejściówki zostały już rozdysponowane, ale zostałem poproszony, żeby ogłosić o tym wydarzeniu w mediach społecznościowych, co niniejszym czynię. Korzystając jednak z sytuacji, chciałem, zwłaszcza tych, którzy tam nie dotrą, chciałem Wam życzyć przewlekłego zdrowia, chciałem Wam życzyć mnóstwo szczęścia, a jeszcze więcej pieniędzy. Idzie najdroższy miesiąc w roku, Mikołaj, Dzieciątko, Sylwester, także wszystkim nam się przyda. Ale najbardziej w życiu przydaje nam się humor i optymizm i tego Państwu życzę najbardziej. Pamiętajcie, dzień bez uśmiechu dniem straconym. Życzę tego z całego serca. Krzysztof Respondek, serdecznie pozdrawiam. No i zapraszam, jeżeli nie w środę dwudziestego dziewiątego, to kiedyś tam.